Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Kto ma uszy, niechaj słucha. Mamy dwoje uszu, jeden język, więc możemy wnioskować, że Pan Bóg chce, tak nas stworzył, abyśmy dwa razy więcej słuchali niż mówili. Ktoś powiedział, że człowiek już w wieku 3 lat potrafi mówić, a słuchać uczy się całe życie. I <laughs> można by powiedzieć, że do końca życia jakoś nie do końca potrafi słuchać. Tak słuchać, żeby to, co usłyszy od Boga, rzeczywiście wydało plon stokrotny. Najświętszą Maryję Pannę nazywamy Matką słuchającą, słuchającą i przyjmującą Słowo Boże. Bo chodzi o to, żeby tak słuchać, aby przyjąć to Słowo. Zauważmy, że dzisiejsze porównania, które stosuje Pan Jezus, to porównania dotyczą do gleby serca słuchającego. I może być taka gleba serca jak ta droga. Na drodze ludzie się spieszą, gdzieś wędrują, gdy się zatrzymują. Nawet jak się zatrzymają, to na chwilę i zaraz dalej biegną, gdzieś się spieszą, jeszcze przylatują ptaki, wydziobują słowo. Nic nie zostaje. Może się okazać, że człowiek przychodzi na mszę świętą, patrzy na zegarek, spieszy się z taką drogą, ciągle w drodze, wyskakuje z kościoła i nic już nie zostaje. Diabeł wszystko wydziobał. Nic nie ma. I bardzo często to się zdarza ludziom, którzy żyją w pośpiechu, w pędzie, w stresie. Ciągle ich serce jest niespokojne. Marto, Marto, troszczysz się, niepokoisz o wiele, a potrzeba mało. Wystarczy usiąść u stóp Jezusa i posłuchać, uspokoić swoje serce, usłyszeć, jak Bóg kocha.
Bóg, kiedy mówi do nas, w ten sposób wypowiada swoją miłość. Wypowiada też miłość, kiedy słucha, kiedy milczy. Święty Jan od Krzyża napisał, że Bóg Ojciec jest Bogiem, który tylko raz się wypowiedział. Powiedział tylko jedno słowo, ale jest dosłowny, jest słowny. Jak obiecał, tak się spełnia. Tym słowem jest słowo wcielone. Syn Boży. Syn, który stał się człowiekiem o imieniu Jezus. Stał się Mesjaszem, czyli Chrystusem. Jest to Jezus Chrystus, to jest jedyne Słowo Boga, które było na początku, było u Boga, Bogiem było, wszystko przez nie się stało i nic się nie stało, co się stało bez Niego. I światłości świeci. Ciemność go nie ogarnęła. Przyszło do swoich, a swoi go nie przyjęli. Bo swoi może byli właśnie jak ta droga, albo jak ta ziemia skalista, twarda, nieskruszona, serce nieskruszone, niepokorne, czyli pyszne. W takim sercu też nie może się słowo zakorzenić. Albo zatroskane o dobra codzienne, o przyjemności, o komfort życia, o to, co będzie jutro. Troski dnia codziennego. Przyszło do swoich, a swoi nie mieli czasu przyjąć Słowa Bożego. Ale byli tacy, którzy przyjęli Słowo, stali się żyzną glebą i czytamy w Ewangelii Świętego Jana, że przyszło do swoich i właśnie ci, którzy Go przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Po czym poznać, że człowiek przyjmuje Słowo Boże? Po tym, że jego serce staje się sercem dziecka. Dziecka, które ufa swojemu Ojcu, oddaje się w jego ręce, pozwala się pokochać, pozwala się uratować, pozwala się uradować. Radość w Duchu Świętym temu towarzyszy w doświadczeniu dziecka Bożego. Człowiek szuka różnych radości w świecie, ale tak naprawdę znajduje namiastki, chwilowe jakieś przebłyski i szybko to wszystko mija, ucieka. Dlatego też dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas. Sam wypłynął łodzią Piotrową na jezioro. W pewnym sensie jest to taki znak, żeby właśnie wypłynąć z tej codzienności. Czas wakacji może być dobrym czasem, żeby się tak zatrzymać w jakimś miejscu pustynnym, tak, żeby zacząć słuchać Boga. Bóg wyprowadza naród wybrany na pustynię po to właśnie, żeby mówić do jego serca, ale też żeby to serce wypróbować, zobaczyć, jakie to serce jest. Czy jest to serce takie jak droga, która się ciągle spieszy i nie może wytrzymać pół godziny, godziny przed Najświętszym Sakramentem, bo coś go nosi. A może jest to serce tak twarde, że To słowo go nie porusza, nie zakorzenia się, jest tylko na powierzchni. Jeszcze jego serce nie jest skruszone różnymi doświadczeniami upokorzeń, cierpień. A może jest to serce zagłuszone różnymi cierniami, troskami dnia codziennego, różnymi prześladowaniami też, różnego rodzaju wyśmiewaniem, coś, co nas kłuje, coś, co jakieś słowo zaczepki, słowo kpiny, wyśmiania, może być jak ten cierń, który zaboli. Wtedy się wycofujemy, nie chcemy się przyznawać do słowa, wolimy nie cierpieć. Ale ci, którzy decydują się na takie prześladowania, mają skruszone serce i doświadczają błogiego plonu, plonu Słowa Bożego. Owocem ducha, jak napisał święty Paweł, jest pokój, radość, miłość, cierpliwość, wierność, opanowanie itd. Dzisiaj prośmy przedstawiennictwo świętej Kingi, która jest przykładem człowieka, który żył dosłownie Słowem Bożym. Człowieka, który mając majątek, mając władzę, tym majątkiem i władzą służył. Nie wykorzystywał ludzi do tego, żeby jemu służono, ale właśnie, żeby właśnie im służyć. Przychodzić z pomocą. Zauważmy, że wielu mamy królów, władców, właśnie też tych, którzy zajmowali bardzo ważne stanowiska jako królowie, królowe i są to osoby święte. Czy możemy patrzeć na demokrację jako miejsce powoływania do władzy ludzi świętych? Śmiem wątpić. Demokratycznie został wybrany Adolf Hitler. Na demokrację powoływali się walczący z Bogiem komuniści. Dzisiaj demokracja stała się bożkiem i nie tyle zaczynamy żyć tak, jakby Boga nie było, ale wręcz przeciwnie. Tak jakby Bóg był naszym wielkim przeciwnikiem. Takie mam wrażenie, że coraz więcej ludzi zaczyna traktować, że Bóg jest, ale jest naszym przeciwnikiem, trzeba go zwalczyć. Trzeba ogłosić jego śmierć. I to, co mówi na temat ludzi, którzy potrzebują pomocy, że oni wcale tej pomocy nie potrzebują, że oni są dumni z tego, że są chorzy, chorzy na LGBT, chorzy na właśnie nieprzyjmowanie Słowa Bożego, które daje tożsamość.
W maju w Waszyngtonie przeszła parada, taki marsz, może nie parada, właśnie to nie była parada, tylko marsz ludzi, którzy ogłosili, że chcą żyć w wolności. Byli to ludzie o orientacji, czy o tak zwanym, można powiedzieć, skłonnościach homoseksualnych, czy to byli też transwestyci, którzy ogłosili, że podejmują życie w czystości, że nie będą współżyć, że chcą być ludźmi wolnymi. Dzisiejsza patronka, święta Kinga, która 40 lat przeżyła z Bolesławem Wstydliwym w związku małżeńskim, ale bez współżycia małżeńskiego, seksualnego, może być dla dzisiejszego świata bardzo niezrozumiała, ale jest znakiem, że tak można, że można tak żyć. Można żyć jak Maryja z Józefem. Są takie pary, tak zwane białe małżeństwa, i Pan Bóg też chce przyjąć taką ofiarę, którą składają małżonkowie Panu Bogu w darze. Moi drodzy, niech nasze serca będą skruszone, abyśmy byli zdolni przyjmować Słowo Boże, które nas przemieni, które wyda plon, które będą te serca napełnione Bożym szczęściem. Na koniec, po błogosławieństwie, posłuchajmy historii świętej Kingi. A teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
24 lipca przypada wspomnienie świętej Kingi, dziewicy. Święta Kinga, właściwie Kunegunda, urodziła się w roku 1234 jako trzecia z kolei córka Beli IV, króla węgierskiego z dynastii Arpadów, i jego żony Marii, córki cesarza bizantyjskiego Teodora I. Miała dwóch braci i pięć sióstr. Wśród nich były święta Małgorzata Węgierska i błogosławiona Jolanta. Święta Elżbieta z Turyngii była jej ciotką. O latach młodości Kingi nie wiemy nic poza tym, że od 5. roku życia przebywała na dworze królewskim, prawdopodobnie w Ostrzyhomiu. Możemy przypuszczać, że otrzymała głębokie wychowanie religijne i pełne jak na owe czasy wykształcenie. W Wojtniczu małoletnia jeszcze Kinga spotkała się z Bolesławem Wstydliwym. Tam też doszło do zawarcia umowy małżeńskiej. Ze względu na małoletność obojga były to zaręczyny, po których w kilka lat później miał nastąpić akt właściwych zaślubin.
Pierwsze swoje lata Kinga spędziła w Sandomierzu pod opieką Grzymisławy i pedagoga Mikuły wraz ze swoim przyszłym mężem Bolesławem. Był to czas najazdów Tatarów. Wieści o ich barbarzyńskich mordach dochodziły do Polski coraz bliżej. Na wiadomość o zdobyciu Lublina i Zawichostu Bolesław z Kingą i Grzymisławą opuścił Sandomierz i udał się do Krakowa. Po klęsce wojsk polskich pod Chmielnikiem w roku 1241 uciekli na Węgry w nadziei, że tam będą bezpieczni. Jednak i tu nie znaleźli spokoju. W tym samym roku wojska węgierskie poniosły klęskę nad rzeką Sajo. Dlatego Kinga uciekła z Bolesławem na Morawy, gdzie zapewne zatrzymali się na Welehradzie, w tamtejszym konwencie cystersów. Wódz tatarski Batun Chan stanął w Krakowie w niedzielę palmową 24 marca, stąd Tatarzy ruszyli na Śląsk. Po bitwie pod Legnicą w roku 1241 Tatarzy wycofali się z Polski. Po bohaterskiej śmierci Henryka Pobożnego w bitwie z Tatarami rozgorzała walka o jego dziedzictwo śląskie i krakowskie. Dopiero po pokonaniu Konrada Mazowieckiego młodzi książęta mogli wrócić do Krakowa, a było to w roku 1243. Ponieważ zamek w Krakowie, jak też w Sandomierzu, Tatarzy zupełnie zniszczyli, także nie nadawał się do zamieszkania, Bolesław i Kinga pozostali w Nowym Korczynie. Tu właśnie Kinga nakłoniła swojego przyszłego męża do zachowania dozgonnej czystości, którą ślubowali oboje na ręce biskupa krakowskiego, Prandoty. Dlatego historia nadała Bolesławowi przydomek wstydliwy. W tej formie czystości małżeńskiej Kinga spędziła z Bolesławem 40 lat. Wtedy też zapewne Kinga wstąpiła do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Zaślubiny odbyły się na Zamku Krakowskim około roku 1247, bowiem wtedy Bolesław był władcą księstwa krakowsko-sandomierskiego. Kinga w tym czasie zapewne kilka razy odwiedziła rodzinne Węgry. Sprowadziła stamtąd do Polski górników, którzy dokonali pierwszego odkrycia złóż soli w Bochni. Aby dopomóc w odbudowaniu zniszczonego przez Tatarów kraju, Kinga ofiarowała Bolesławowi część swojego posagu. Bolesław za to przywilejem z dnia 2 marca 1252 roku oddał jej na wieczyste posiadanie ziemię sądecką. Kinga pomagała Bolesławowi w rządach nad obu księstwami, sandomierskim i krakowskim. Wskazuje na to spora liczba wystawionych przez obu małżonków dokumentów. Hojnie wspomagała katedrę krakowską, klasztory benedyktyńskie, cysterskie i franciszkańskie. Ufundowała kościół w Nowym Korczynie i w Bochni, a zapewne również w Jazowsku i w Łącku.
Do Krakowa sprowadziła z Pragi kanoników regularnych od pokuty i wystawiła im kościół świętego Marka. Do Krzyżanowic nad Nidą sprowadziła Norbertanki, gdzie im wystawiono kościół i klasztor. W Łukowie książę Bolesław osadził templariuszy. Swojej siostrze błogosławionej Salomei Bolesław pozwolił i dopomógł wznieść w Zawichoście kościół, klasztor i szpital. Kinga w sposób istotny przyczyniła się do przeprowadzenia kanonizacji świętego Stanisława ze Szczepanowa. To ona miała wysłać do Rzymu poselstwo w tej sprawie i pokryć koszty związane z tą misją. 7 grudnia 1279 roku umarł w Krakowie książę Bolesław Wstydliwy. Długosz wspomina, że biskup krakowski Paweł i niektórzy z panów zaoferowali Kindze rządy. Kiedy jednak Kinga poczuła się wolna, postanowiła zrezygnować z władzy i oddała się wyłącznie sprawie zbawienia własnej duszy. Upatrzyła sobie klaryski jako zakon dla siebie najodpowiedniejszy. Znała go dobrze, bo już w roku 1245 przyjęła welon i habit klaryski jej ciocia, błogosławiona Salomea, która w tym czasie założyła w Zawichoście pierwszy ich klasztor, w roku 1259 przeniesiony do Skały. Sprawa założenia przez Kingę klasztoru klarysek w Starym Sączu komplikowała się, bo nowy już władca Krakowa, Leszek Czarny, nie chciał zgodzić się na tę fundację i odkładał decyzję w obawie, aby nie utracić ziemi sądeckiej, którą Kinga chciała ofiarować klasztorowi na jego utrzymanie. Po 4 latach w roku 1284 ostatecznie doszło do zgody. Kinga wstąpiła do tego klasztoru już wcześniej, w roku 1279, zaraz po śmierci męża. Prawdopodobnie nie zajmowała w klasztorze żadnych urzędów. Jej staraniem była budowa i troska o jego byt materialny. Welon zakonny otrzymała z rąk biskupa Pawła, jednak śluby zakonne złożyła dopiero, jak to wynika ze szczęśliwie zachowanego dokumentu, 24 kwietnia 1289 roku. Spędziła w Starym Sączu 12 lat, poddając się we wszystkim surowej regule zatwierdzonej przez Urbana IV w roku 1263. Kinga zmarła w opinii świętości 24 lipca 1292 roku w Starym Sączu. Beatyfikacja Kingi nastąpiła dopiero za pontyfikatu papieża Aleksandra VIII. Dokonano jej po długim procesie kanonicznym dnia 10 czerwca 1690 roku. Dekrety wydane przez papieża Urbana VIII zalecały w sprawach beatyfikacyjnych i kanonizacyjnych jak najdalej posuniętą ostrożność i surowość. Kult świętobliwej księżnej trwał jednak od wieków. Sam fakt porzucenia świata i jej wstąpienie do najsurowszego zakonu żeńskiego były dowodem heroicznej świętości Kingi. Pamięć dzieł miłosierdzia chrześcijańskiego, jak również instytucji pobożnych, których była fundatorką, były bodźcem do oddawania jej kultu.
Była powszechnie czczona przez okoliczny lud jako jego szczególna patronka. Do jej grobu napływali nieustannie pielgrzymi. Liczne łaski otrzymane za jej wstawiennictwem rozsławiły jej imię. Kult błogosławionej Kingi znacznie wzrósł po jej beatyfikacji. Benedykt XIII przyznał jej tytuł patronki Polski i Litwy, a było to 31 sierpnia 1715 roku. Jest także patronką diecezji tarnowskiej. Kanonizacji błogosławionej Kingi dokonał święty Jan Paweł II w Starym Sączu dnia 16 czerwca 1999 roku podczas swojej przedostatniej pielgrzymki do Polski. W ikonografii przedstawiana jest w stroju klaryski lub księżnej. W ręku trzyma makietę klasztoru w Starym Sączu, czasem bryłę soli. Módlmy się. Boże, Ty obdarzyłeś świętą Kingę hojnym błogosławieństwem i zachowałeś dziewicą nawet w małżeństwie. Spraw za jej wstawiennictwem, abyśmy dzięki czystości życia zawsze trwali przy Tobie i wstępując w jej ślady, mogli dojść do Ciebie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Exaudi nos, Christe exaudi nos, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison.